Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale. No i dzisiaj zgodnie z zapowiedzią ogłoszenie e, laureata zwycięzcy konkursu, w którym mogliście wygrać dzięki uprzejmości firmy GearBest Smartwatcha No One G dwa. E, powiem szczerze, że początkowo trochę byłem załamany, e, bo pierwsze prace po ogłoszeniu, które do mnie dotarły samego konkursu, no nie napawało optymizmem. E, I faktycznie przez moment stwierdziłem, że chyba forma graficzna to lekki niewypał. Tym bardziej, że ja sam osobiście przyznam się szczerze, mimo że lubię tego typu prace, konkursy, nie przystąpiłbym do tego zadania. Także tutaj z pewnością w przyszłości trochę tą formę zmienię, żeby z kolei te osoby, które nie posiadają zdolności plastycznych, jak chociażby ja, też miały szansę. Natomiast tutaj chciałem to zrobić właśnie w formie graficznej, to był też mój pomysł. I do rzeczy. Później mijały kolejne dni, zgłoszeń było coraz więcej, ostatecznie około stu pięćdziesięciu prac do mnie napłynęło, prac graficznych i przyznam się, że był nie lada orzech do zgryzienia do mnie i do żony, bo kilkanaście prac zostało ostatecznie wytypowanych do tego, aby spośród nich wybrać zwycięzcę. Prace były bardzo dobre, niektóre wręcz rewelacyjne, wykonywane zarówno ręcznie, jak i również komputerowo. I byłem w pewnym momencie tak zdesperowany, że chyba stwierdziłem, że zrobię losowanie. Losowanie ostatecznie nie zrobiłem, wybrałem jedną pracę, która mnie tutaj najbardziej i żonę z tych wszystkich nadesłanych uwiodła. I moi drodzy, to jest ta praca. Jest to praca wykonana ręcznie. Tutaj macie gotowy, zeskanowany prawdopodobnie screen, a zwycięzcą jest Piotr Michalski. Piotr Michalski przesłał już mi swoje dane, nick z YouTube do sprawdzenia, także tutaj wszystko się zgadza i smartwatch trafi właśnie do Piotra. Macie również, czy pisaliście mi na moim Facebooku, na którego serdecznie zapraszam, link będzie w opisie filmu. Sugestia, aby też wrzucić pozostałe prace. Wszystkich prac nie wrzucę, moi drodzy, bo ich jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Natomiast stwierdziłem, że te najlepsze, które wybraliśmy do takiego drugiego etapu, wrzucę w osobnej galerii właśnie na Facebooku, natomiast na pewno nie nastąpi to dzisiaj, będzie to prawdopodobnie jutro, pojutrze. Mam nadzieję, że mnie nie zahakacie, bo naprawdę spora część osób z Was była bardzo e, blisko, te prace były bardzo dobre, niektóre naprawdę, mówię, rewelacyjne. Nam osobiście najbardziej do gustu przypadła właśnie ta praca, e, możecie ją sami ocenić. No i to by było na tyle. E, jeżeli chodzi o smartwatcha, będzie go wysyłała właśnie firma GearBest, także będzie trzeba, Piotrze drogi, troszeczkę na niego poczekać. E, podejrzewam, że około dwóch tygodni, bo chociażby klawiatura Promi do mnie dziś mniej więcej tyle docierała. Zobaczymy. Ja mam nadzieję, że jeżeli zegarek już dojdzie do Ciebie, jeżeli smartwatch już dojdzie do Ciebie, poinformujesz mnie o tym, wrzucisz zdjęcie albo bezpośrednio do mnie, żebym mógł je wstawić na Facebooku, albo sam umieścisz go w jakimś poście na Facebooku, udostępnisz go mi.
A ode mnie to jest na dzisiaj na tyle. Ja serdecznie Wam dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w następnych filmach.